Myślę o nas, a dusza ma bredzi. Niczego nie można się od niej dowiedzieć. By dialog był pełny, trzeba dusz dwóch, a życia bacik nie daje nam tchu. Podobno ptaki upadły jak ludzie, a jednak bliżej są nieba. Siedzę na tyłku z rękami w kieszeniach, a duszy nie tego trzeba.
Czy warto wspierać Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy?
Tak, jak najbardziej, tym bardziej, że tyle ludzi, co pracuje przy tym przedsięwzięciu. Oni doskonale, tak samo my wiemy i wy, że chociaż gdybyśmy nawet uratowali jedno życie ludzkie, to warto, bo życie ludzkie jest nieocenione i nie ma granic, jeżeli chodzi o pieniądze.
Czym dla Ciebie w ogóle jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy?
Jest imprezą ogólnopolską, która niesie za sobą wiele dobrego. Właśnie dzięki oczywiście Jurkowi Owsiakowi. Zbieramy ogromne pieniądze, miliony, właśnie na sprzęt, który nam jest niezbędny, tak, w polskich szpitalach. Dużo muzyki, dużo wspaniałej zabawy, dużo pieniędzy na sprzęt, także impreza wspaniała.
Łukasz, czym dla Ciebie jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy?
Ta impreza oczywiście, w której uczestniczymy już od lat, wspomagamy szczytne cele Jurka Owsiaka, ale całą tą ideę pomocy, więc dzisiaj w Tczewie jesteśmy po raz trzeci. No, pomagamy, bawimy się też dobrze przy tym, no więc jesteśmy jak najbardziej na tak.
Łukasz, czym dla Ciebie jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy?
O kurczę, to tak naprawdę mi się kojarzy z dzieciństwem bardzo mocno Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, bo gdzieś moja świadomość tego, że jest taka akcja, była w dzieciństwie, czyli tak mniej więcej chyba 10-12 lat, jeżeli dobrze pamiętam. No to jest taka, wiecie, to jest taka wielka, potężna sprawa pomagania tym, którzy tego potrzebują. Bardzo prosty schemat, ale skuteczny jak widać. I od tylu lat tyle pieniążków, ile zebraliśmy, ile Wielka Orkiestra zebrała, przepraszam, bo sobie sam przypisałem, Wielka Orkiestra zebrała pieniędzy, to jest coś niesamowitego, więc tak naprawdę to jest powrót do dzieciństwa, który się kojarzy z samym dobrem.
Jak się masz, powiedz, co cię kręci, oczy masz niebieskie, a usta trochę kręci. Jak się masz, jak się masz, hej, jak się masz, jak się masz, oh! Jak się masz, powiedz, co cię kręci, oczy masz niebieskie, a usta trochę kręci. Hej, jak się masz, jak się masz, Hej, jak się masz? Jak się masz?
Jak się bawiła publiczność?
Było super minus na dworzu, ale w środku bardzo gorąco, naprawdę ekstra. Cieszymy się bardzo, że jesteśmy tutaj razem z wami. Oczywiście lecimy za chwileczkę dalej. Krzysiu, może coś ty powiesz?
Rewelacja, no publiczność jak zwykle, jak w zeszłym roku, super. Nam też się super grało, także i publika rewelacja, no co tu więcej dodać, nic dodać, nic ująć.
Nie mów do mnie, tylko pokaż. Ja się kocham, ja się kocham. Urodziłem się kobiecych serc magikiem. Zawsze myślałem, że znam każdą ich technikę. Urodziłem się kobiecych serc magikiem. Zawsze myślałem, że znam każdą ich technikę.
Czym dla ciebie w ogóle jest WOŚP?
WOŚP, świetna idea. Uważam, 25 lat już naprawdę niezłego pomagania połączonego z dawką świetnej muzyki. Także uważam, że idea bardzo szczytna. No i chyba rekreacyjnie to wszystko lokalnie się dzieje z coraz większą chyba nawet pompą.
A co byś powiedział o hejterach?
Ja bym się tym nie przejmował. Zawsze byli, pewnie dotyczy to każdej dziedziny, także niech sobie będą. Jeżeli oni są, to nawet chyba jeszcze bardziej motywuje do działań.
Czy ty czary znasz, czy po prostu wielkie powodzenie masz? Gdy się tylko zjawisz, wokół ciebie tłum przyciąga się magnes za pomocą ust. Każdy chciałby mieć twarz, każdy chciałby tylko sztuki, a te twoje usta to czysta rozpusta, a te twoje usta na wielkości cud. Chłopaków czarujesz, serca im rujnujesz, czarujesz, czarujesz. Jeszcze! A te twoje usta to czysta rozpusta, a te twoje usta na wielkości cud. Chłopaków czarujesz, serca im rujnujesz, czarujesz, czarujesz. Złotą pelerynę, bo złocie chcę dziewczynę i w moim jumbo jecie. Do góry wszyscy! Złotą pelerynę, bo złocie chcę dziewczynę i w moim kabriolecie będziemy grać po świecie. Złotą pelerynę, bo złocie chcę dziewczynę i w moim jumbo jecie będziemy grać po świecie. Wysoko, wysoko, lewa jeszcze, jeszcze świetnie. Najlepsza lewa strona dzisiaj, środek oczywiście, razem z nami prawa strona. Cudownie. Ale zaśpiewamy jeszcze raz głośno. Gotowi jesteście? Śpiewamy teraz. Kupię ci złotą Bo super chcę dziewczynę i w moim kabriolecie złotą perynę, po wzlocie chcę dziewczynę i w moim jumbo jecie. Raz, dwa, trzy, daj mi swoje usta.
Okej, kochani, jeszcze raz ostatni.
Raz, dwa, trzy, daj mi swoje usta.
Okej, same dziewczyny, uwaga.
Raz, dwa, trzy, daj mi swoje usta.
Okej, sami faceci, faceci.
Raz, dwa, trzy, daj mi swoje usta.
Dziewczyny, będziecie lepsze? Uwaga.
Raz, dwa, trzy, daj mi swoje usta.
Okej, panowie, kto będzie lepszy? Uwaga.
Raz, dwa, trzy, daj mi swoje usta.
Tobie oddałem życie swe, nigdy nie wątp w miłość dwojga serc.
Daj mi swoje usta.
Jeszcze głośniej!
Daj mi swoje usta.
Właśnie tak!
Podaj mi rękę i ze mną chodź. Będziemy tańczyć przez całą noc. Daj mi swoje usta.
Jeszcze mocniej!
Daj mi swoje usta.
Daj mi swoje usta!
Nie szukam łatwych panien, to nie jest moja wina. Chcę taką, której piękno to już jest inny wymiar. Ty jedna mnie rozumiesz, ty myśli kończysz za mnie. Ty jesteś perfekcyjna dla mnie. Nie szukam łatwych panien, to nie jest moja wina. Chcę taką, której piękno to już jest inny wymiar. Ty jedna mnie rozumiesz, ty myśli kończysz za mnie. Ty jesteś perfekcyjna dla mnie.
Ale Aleksandra! No i dobra, chodź pięknie. Lecimy mocno! Raz, dwa, trzy!